Cześć, witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj film z odwiedzin u Piotra, Canna w egzotycznym ogrodzie. Zapraszam serdecznie na jego kanał. Tutaj macie właśnie film z jego szklarni, takiej przydomowej, można rzec zimowni, w której Piotr zimuje bardzo pełno różnych ciekawych roślin. Także możecie właśnie sobie pooglądać. Tutaj macie kwitnącego tracha, inaczej Trachycarpus fortunei. Jak widać na końcu bardzo ładne, wielkie, kilkuletnie maurelasy, które mi się takie marzą. Niestety z podziału mi padły. A tutaj właśnie macie takie półeczki, szafeczki z roślinami kolekcjonerskimi. Tutaj właśnie mieliście ujęcie na pieprz czarny. Piotr ma bardzo pełno różnych ładnych, ciekawych, kolekcjonerskich roślin. Także jeszcze raz zapraszam na jego kanał. Wilgotność w takich gablotach sięga 80-70% wilgotności. A tutaj macie zdjęcie ze wspólnego wypadu, w którym byliśmy w palmiarni w Łodzi z Czarnym Heńkiem, Szczupłym Inaczej, Pawłem Kołodziejczakiem oraz Piotrem z kanału Canna w egzotycznym ogrodzie. Taki wspólny wypad do palmiarni, bardzo fajny, oby więcej takich wypadów.